Michał Cichy, a ze mną jest Piotr Kamiński po gali Browar Północny Fight Night 2. Najpierw, zanim przejdę do twojej osoby, byłeś w narożniku Dawida Gałęckiego. No co tam nie poszło, bo tak naprawdę wydawało się, że ten Mansur nie ma tak bardzo pod kontrolą go w parterze, jednak Dawid nie wstawał.
No uważam, że witam wszystkich na początku. Uważam, że głowa nie zagrała. Gdzieś to psychicznie po prostu poddał się już w połowie pierwszej rundy i nie chciał walczyć. Tak to wyglądało w naszych oczach, moich i Bartasa po prostu, jak byliśmy w narożniku. Wiedzieliśmy, że gdzieś ta głowa się zblokowała, no bo każdy z nas widział, że ta kontrola zza pleców nie była mocna. Dopóki nie wpiął tych dwóch nóg do środka, no to nie było praktycznie kontroli, więc wystarczyło się wycofać do tyłu. Wiadomo, że łatwo jest mówić, ale wystarczyło się wycofać do tyłu, podjąć jakiś krok w stronę wyjścia i uciec, nie? Ale no, nie było żadnej próby, nie?
Ty z niejednego pieca chleb jadłeś, byłeś na wielu galach, więc jak w ogóle oceniasz ten event Browar Północny Fight Night?
W ogóle pierwszy raz jestem w tej części Polski, to dla mnie taka, <laughs> można powiedzieć, nowość. Nie słyszałem wcześniej o tej walce, o tej gali. Jak najbardziej za plus. Zaplusowali tutaj i względem na pewno widowiskowym. Widać, że tutaj jest fajnie, wszystko było zrobione. Też ciężko mi to ocenić względem szatni, bo nie widziałem, jak to było pilnowane. Jedyne co on to na razie mi plusował po prostu Babilon względem tego, że wiedziałem, kiedy walczę, o której godzinie i każdy do mnie przychodził i mi to mówił, nie musiałem się tym martwić. Nie wiem, jak było tutaj, bo skupiłem się po prostu na Dawidzie i żeby mu po prostu pomóc, ale gala jak najbardziej na plus.
W ostatnim czasie to nie jest jedyny raz, jak byłeś w narożniku, bo trenujesz też znanego z Fame MMA, Strollowanego. Tam też przegrana, ale z tego, co rozmawialiśmy, werdykt mógł pójść w obie strony.
No ja uważam, już nie chcę do tego tak bardzo wracać, ale uważam, że byłbym zdziwiony na pewno remisem, jakby był remis. Byłem bardziej przychylny decyzji, że niejednogłośna decyzja dla nas, bo jedyne ciosy, jakie zadawał przeciwnik Strollowanego, to były w kontrze. Tak naprawdę jakbyśmy nie uderzyli żadnego ciosu, no to nie była, walka by była tak, że stali by obydwoje w takiej gardzie i żaden z nich by nie uderzył. No co tu dużo mówić, tam też psychika nie zagrała, bo dostał tyle podpowiedzi Seba, a sam powiedział po walce, że żadnej nie słyszał. Słyszał tylko obalenie na koniec trzeciej rundy, a uważam, że jakby obalał go co każdą rundę, no to bez problemu byśmy wygrali i no sędziowie nie musieliby zastanawiać się nad decyzją, nie?
No to teraz przejdźmy od twoich podopiecznych do ciebie, cały czas aktywny zawodowo. No niestety ostatnia walka nie poszła po myśli, wnioski wyciągnięte, więc spodziewam się, że już niedługo jakoś Bodzia powinniśmy zobaczyć w klatce.
Zasuwam, trenuję ciężko, u mnie nie jest tak, że gdzieś tam się załamuję. Wiadomo, to był też ciężki czas dla mnie po tej walce, popłakałem się, wyrzuciłem z siebie wszystko, no ale tam było wiele czynników różnych, o których nie chcę mówić. Te osoby, co mnie śledzą, to wiedzą, jaka jest u mnie sytuacja, jaka była.
Już sobie jakoś z tym poradziłem. Na pewno skorzystam z opcji psychologa jak najbardziej przed następną walką, bo uważam, że ktoś musi mi ułożyć tą głowę, żebym był pewny siebie, bo gdzieś tej pewności siebie brakuje. Jak tak samo trenerzy mi mówią, no to uważają, że gdzieś ta pewność siebie moja ucieka, a jak będzie ta pewność siebie, to ja uważam, że mogę zajść bardzo wysoko. Pracuję nad siłą, żeby już tego nie zabrakło, bo jak sam wiedziałeś, też byłeś na gali, to wiedziałeś, że ta siła gdzieś tam uciekała i mnie Miller po prostu zmiażdżył tą siłą. Pracuję nad tym, pracuję nad parterem, zapasami, chociaż parter robię zawsze, bo to kocham robić. Teraz też startuję za tydzień na zawodach, więc no trenuję. Jestem ciągle w gazie. Myślę, że kwestia miesiąca, półtorej, na pewno zobaczycie mnie w klatce.
Powiedz mi, Bodzio, jeszcze tak, przygotowujesz się jak zwykle w Czerwonym Smoku. Reprezentant Czerwonego Smoka już oficjalnie zasilił szeregi UFC, Mateusz Gamrot, ale tak zapytam ciebie jako osobę z boku, która ma okazję z nim trenować, czy nie miał Mateusz jakichś, nie wiem, takich wątpliwości wziąć tą walkę teraz, no bo jest za miesiąc, a on po walce z Marianem Ziółkowskim twierdził, że było za szybko wzięta walka i nie był dobrze przygotowany, nie był zadowolony ze swojej dyspozycji. I ciekawi mnie, czy miałeś okazję rozmawiać z Mateuszem, czy on miał jakiś dylemat, żeby wziąć tą walkę z Mustafajewem.
No rozmawiamy zawsze tam na treningu, zawsze po treningu, zawsze się tam rozmawia. Uważam, że mógłby się zastanowić nad tą walką i tej walki nie wziąć, ale znając Mateusza i to, co zrobił, no to nie ma innej opcji. On powiedział, że chce walczyć i tyle. Tam nie było nawet sytuacji, że by się zawahał, tylko od razu powiedział, że UFC walka. To jest jego marzenie, marzenie każdego sportowca z krwi i kości. Uważam, że każdy mocno trenujący chce tego UFC. Jak tylko się dowiedział o UFC, no to się nie zastanawiał. Podejrzewam, że jak ja bym kiedyś dostał taką ofertę, to też bym się nie zastanawiał. Nawet jak wcześniej, tak jak mówisz, mówił, że nie jest gotowy względem tu walki z Ziółkowskim i nie pokazał tak naprawdę 100% siebie.
No, mamy nadzieję, że teraz pokaże 100% siebie i mamy nadzieję, że zobaczymy 100% Bodzia Monstera w następnej walce. Czekamy na kolejne starcie. Wiem, że coś jest na rzeczy, ale nie możemy o tym gadać, więc pogadamy przy innej okazji.
Tak.
Dziękuję Ci bardzo, Bodzio. Teraz lecimy na after. Czy nie?
Jasne. Nie, nie, na spokojnie w hotelu sobie przesiedzę. Na pewno co zjem, bo jestem głodny. Muszę coś tutaj znaleźć, żeby coś wciągnąć. Na spokojnie, bo są plany. Dużo rywali czeka, dużo rywali mnie wyzywa na pojedynek teraz po przegranej, to też mogę powiedzieć, więc to jest fajne. Dużo rywali wyzywa mnie na pojedynek, mówi o tym, że chce walki ze mną. Kiedyś tak nie miałem, kiedyś było tak po prostu, że jak wygrałem 3 walki z rzędu, no to ja szukałem rywala z moim menadżerem, no i nie było to tak proste, dostawałem walki na przykład 2 tygodnie przed i to były jedyne oferty. Teraz chcą ludzie walki ze mną i to mnie cieszy, no. To mnie cieszy. Zobaczyli po prostu słabą stronę Bodzia, której już na pewno nie będzie w następnych walkach i możecie być pewni, że będę za sobą mocno, bo bo po prostu uważam, że jestem do tego stworzony.
No to teraz apel do wszystkich zawodników, którzy mają problemy z dostaniem walki przeciwnika. Wystarczy przegrać, wtedy wszyscy was będą wyzywać.
Jeszcze wam się łezka wokół zakręci i tym bardziej uwierzcie mi, że na pewno ktoś się do was odezwie <laughs> z walkami.
Dobra, Bodzio, dziękuję ci bardzo.
Tak, również dziękuję.